Żebram o itemy jako dziewczyna bądź chłopak. I jako kto więcej zarobię. Ale żeby to było mało, zmierzę się z prawdziwą dziewczyną, która będzie się ścigała ze mną o to, kto najwięcej wyżebrze. I miejmy nadzieję, że upolujemy jakąś kitsunę, rakuna. Jednak jest jeden haczyk, na całość mam 40 minut. Lata widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem DzikPlus i dzisiaj mam 600 szekli. Tak, zaczynam od zera, ze mną jest mrówka, z którą będę się zaraz ścigał, ale do niej wrócimy za chwilę, bo ja nie jestem dziewczyną. No jestem, tylko coś mi brakuje w tym skinie. Mrówka, oceń mojego skina.
Tak szczerze, no troszeczkę brakuje ci do bycia kobietką. W sensie, no teoretycznie jesteś, ale no nie sądzę, żeby ktoś chciałby ci coś dać.
Widzowie, zmieńmy to. Żeby wiarygodnie przeprowadzić ten odcinek, doładowałem 500 robuxów. I widzowie, kupimy sobie za to coś, żebyśmy po prostu wyglądali legit. Okej, widzowie, co my kupujemy? Kupujemy to. Teraz kupmy jakieś buty. Dobra, te buty są fajne. Okej, jakąś koszulę. A niech będzie taka. Dobra, kupuję za 200 robux. O Boże. Okej, widzowie, no nie wygląda to tak źle. Dobra, widzowie, kupuję jeszcze spodnie i jakieś okulary. <laughs> Nie wiem, jak to będzie wyglądało. I uwaga, sprawdźmy, jak wygląda moja postać, na którą wydałem 500 robuxów. Ale kupa. Widzowie. Ale kto to wygra? Ja jako fejkowa dziewczyna, czy mrówka jako prawdziwa dziewczyna? Mamy na to 40 minut, więc timer start. Bum, czas wystartował, ja dołączam na pierwszy serwer i widzowie, dzisiaj sprawdzimy, czy po prostu jako chłop, czy jako dziewczyna będę lepiej żebrał, ale zacznijmy wpierw od konkurencji, którą muszę wygrać, widzowie. I ja pierdzielę, co to jest za serwer. Dołączyło mnie do gościa, który ma 46 tysięcy szekli. To nie jest dużo, ale zapytamy, czy on nam coś da.
Hejka, dasz mi coś? Zaczęłam dopiero.
O, cześć! Idź, lol. O nie, widzowie, to się zaczyna źle. Pierwszy nieudany. Zmieniamy serwer.
Ja jestem totalnym noobkiem w Grow a Garden, jeśli o to chodzi, ale mam już przemyślaną taktykę ogólnie. To jest, musimy tylko trafić na dobre osoby, które nabiorą się na mój skrzętny plan, który wymyśliłam dosłownie 5 sekund przed nagrywką, bo mam całkiem sporo rzeczy, ale całkiem niewiele pieniędzy, więc trzeba to jakoś wyjaśnić. Wszystko tu musi się kleić kupy, wyrzucam wszystko, żeby przypadkiem nie... O kurde, ale mam lagi. Boże, jakie tu są rzeczy! Ludzie tu... Dobra, trafiliśmy na jakiś serwer bogaczy, ludzie tu się tepają, czekajcie, muszę przygotować sobie jakąś wiadomość, która będzie... Będę mogła robić kopiuj wklejkę po prostu na serwerach i ludzie się 100% na to nabiorą. Hej, masz może jakiegoś peta, który pomógłby mi farmić owocki? Wydałam wszystko na...
Kitsune! <laughs> Dobra, ej, to jest mój cel, to jest mój cel. Dam wszystko na jajka, ale nie mam farta. Idziemy do tego ziomka.
Moi drodzy, burżuazja na serwerze. Cześć, cześć, pięknisiu. <laughs> Widzowie, ale ja mam Riz. Tak jest, TikTok Riz edit. Widzowie, co to jest? Hauer Kitech? Mogę coś od ciebie? Oj, widzowie, nie zdążyłem napisać i już dostałem grzyba.
Mogę coś jeszcze? Jestem nowa.
Podajemy się za babę. Ej, jestem ciekawy, jak mrówce idzie.
Proszę, zauważ mnie. Coś może mi da, błagam. Ej, gdybym trafiła na pierwszym ziomku chłopa Kitsune, to jest dosłownie jakby, no niemożliwe, że nie ma nic, żeby mi dać. Jest szansa. O! Tak, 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 tak. Proszę, może mi coś dać? Wyciąga coś z mutacji? Chyba? Co jest? Ej, jak dostanę coś OP, to rozwalam jakby dzika na samym początku, nie? To by było dowalone. Czy to jest French Fry Ferret? Nie gadaj! Ej, proszę! Nie! Ej, jestem dosłownie, nie wierzę jakby w to, że to może być prawda, nie? W sensie, nie, on sobie go postawił, kurde.
Okej, widzowie, dostaję kolejną rzecz. Na razie nie sprawdzam, ile to jest warte, ale dobra. O, daje mi jeszcze. Dawaj, dawaj, wszystko mi daj. A wy, widzowie, jeżeli chcecie dostać wszystko, co ja dostałem w tym odcinku, a może być to nawet kitsune, zostawcie łapę w górę i suba, napiszcie komentarz, to rozlosuję kilka osób z komentarzy i im to dam. Widzowie, ale on mi dużo rzeczy daje, ja pierdzielę. Dobra, chyba spompowaliśmy go do zera. Wychodzimy, widzowie, to jest speedrun. Zobaczymy, gdzie więcej zarobię, czy jak chłop, czy jako baba. I oczywiście, jeżeli chcecie kupić najtańsze pety, wpadajcie na DzikShop, bo tam zawsze możecie kupić jakiego chcesz peta. Mamy wszystko. I oczywiście w najlepszych cenach. Dobra, widzowie, dołączyło mnie na ten sam serwer chyba, więc rzecz, o której mrówka na pewno nie wie, czyli wyszukiwarka serwerów. Nie sądzę, żeby tego użyła.
Ej, to nie jest takie proste, jak się wydaje, tak szczerze. Małpka? Coś? Cokolwiek? Proszę? No naprawdę. Kapibara! Jak ja się daję nabrać na najgorsze gówno. Dosłownie wystarczyłoby, żeby dał mi nawet jakiegoś pieska. Podejrzewam, że byłabym już dalej niż dzik. O! Wow, jest Scarlet Macaw! Dziękuję bardzo! Ej, widzowie, udało się! Mamy Scarlet Macaw!
Okej, widzowie, dołączam do jakiegoś gościa. A nie, ej, gra mi nie pozwala dołączyć na normalne serwery. Dobra, widzowie, to ja to chyba muszę sprzedać. Selam wszystko, ile mam kasy? Uuu, 400 koła. Nawet 5 minut nie minęło. Dobra, pierwszy w kolejce do jakiegoś dobrego serwera. Hej, jak tobie idzie?
Chciałam powiedzieć, że ogólnie mój pierwszy serwer jest totalnie dowalony. Trafiłam na ziomka z Kitsune i mam już mojego pierwszego peta.
Co? Cio, nie, nie gadam z tobą.
Widzowie, widzicie, mówiłam, on jest 100% w ogóle totalnie jakby 1000 metrów za mną, więc jakby ja już czuję, że mam przewagę, ale nie można tego lekceważyć, bo jak go zlekceważyć... Czemu ja wchodzę w serwery?
Widzowie, zobaczcie, ile oni mają kasy na tym serwerze. Dołączyłem do jakiegoś OG serwera, aż mi gra zaczęła lagować. Widzowie, tu zbijamy kokosy. Dla takich chwil kocham nagrywać te odcinki. Cześć! Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Gość ma mega oktopusa. Takie też są na DzikShopie, ale po prostu się jaram, bo są OG. Jestem nowa. Czy możesz mi coś dać?
Oho, widzowie, już tu żebram. Tylko ja nie wiem, czy oni wszyscy nie awkują.
Wklejkę robimy, naszą klasyczną. Trzeba jakby kontaktować się z konkretnymi osobami. Widzowie, wkleiłam już kolejną wiadomość, ale niestety nie udało mi się zrobić tego przy konkretnej osobie, co mogę spróbować jeszcze raz, ale jakby nie wiem, czy oni w ogóle mają włączony czat, a chyba mnie zlewają totalnie. Tak myślę, że spędzimy tu maks minutkę, jak nikt jakby się nie odezwie, czy coś, to trzeba zmieniać, bo to jest takie, wiecie, troszeczkę dziwne, że spamuję tą samą wiadomością i nikt mi nic nie daje. Mają tutaj giga potężne rzeczy.
O, jest ktoś, jest ktoś. Dobra, widzowie, napisałem tak. Hej, jestem nowa, mogę coś od ciebie? Awitia Irwin. Widzowie, nie wiem, o co chodzi. Dobra, daj mi coś, gościu. O, widzowie, już ktoś do mnie biegnie. On biegnie właśnie do mnie. Oho, widzowie, zapytał mnie, czy pieniądze, a ja mu na to, że fajnie by było. O, on tu idzie z trading ticketem. Nie, no widzowie, ja znowu pytam i mówię, to nie wychodzi, nie wychodzi. Te serwer... O, ale przyszedł ten, co chciał mi coś dać. O nie, widzowie, jeszcze trzęsienie ziemi się dzieje. O, napisał, czy chce pieniądze lub nie. <laughs> Widzowie, gościowi zajęło 30 sekund wyciągnięcie trading ticketa. Ktoś... Rainbow Raccoon, widzowie! Ej, co jest grane? To jest fest drogie. Dobra, widzowie, on mi jednak nie chce nic dać. To jest jakiś brainrot kid.
Dobra, jestem już na moim kolejnym serwerze. W ogóle powiem wam szczerze, że nigdy nie wchodziłam tak na losowe serwery i nie wiedziałam, że ludzie mają takie dobre rzeczy w ogóle i wchodzą z takim czymś na randomowe miejsca i dają się jakby, poddają się ryzyku okradnięcia. Zobaczymy, może tutaj jakiś ziomek jest zbugowany, spróbujemy do niego wysłać wiadomość, może. Nie wiem, czy to jest kwestia moich lagów, czy lagów serwera, ale trzymamy kciuki, że coś znowu dostanę.
Ja już jestem fest w tyle, ja mam tylko 400 tysięcy. Okej, widzowie, dobra, dołączyłem do jakiegoś gościa, 7 milionów. Zobaczymy, może on coś będzie miał. Albo nie, nie opłaca się na takich polować, widzowie. Dokładnie, bo opłaca się na takich polować. Dobra, widzowie, napisałem tak. Hejeczka, jestem nowa w grze. Jo, zobaczcie w ogóle, jakie goście mają farmy. Tylko znowu chyba jakieś awki to są, widzowie. Boże, widzowie, oni awkują, ja przez to przegram. Straciłem 20 minut na szukaniu serwerów. Okej, dołączyliśmy chyba do Polaków. Nareszcie Polacy. Widzowie, nasz naród jest piękny, bo umiemy odpisywać na czacie. Żabek, dałbyś mi coś? Jestem nowa w grze. Okej, gość nas chyba ignoruje. Nie wiem, widzowie, co ja robię nie tak, naprawdę. Staram się być dobrym imitatorem kobiety. <laughs> Nie udaje mi się to.
Wow, patrzcie, chłop ma posadzone bug eggi, więc może ma coś, czym mógłby się podzielić. Ma też tutaj jakieś sowy, spinozaurusa. Trzeba żebrać, trzeba żebrać, widzowie. Podlewa sobie roślinki, ale nie zwraca na mnie kompletnie uwagi, ma też mimika. Trzeba do niego po angielsku. Ej, dobra, napisałam mu po angielsku, jako że jestem wybitnym po prostu intelektualistą, to wydaje mi się, że może coś z tego wyjść, ale zgubiłam go w ogóle z pola widzenia, gdzieś się teleportował i nie wiem gdzie. <laughs>
O! Widzowie, złapał haczyk. O, okej, wchodzą ze mną w konwersację na czacie. Ja dopiero zaczęłam grać. Dla was to nic. Dla mnie każda rzecz to dużo. Nie, on niesie to do tego. Myślałem, że już do mnie. Chodź, napisał, dobra, idziemy za nim. Może być pet. No pewnie. Chyba tak. Nie wiem, nie znam się, ale pewnie. <laughs> Pewnie, że może być pet żabek. Swoją drogą, żeby nagrywać takie odcinki, Monster idealnie się sprawdza i dziękuję za paczuchy Monsterek. Fajnie wspieracie DzikPlusa, Dzika i wszystkie moje kanały, a widzowie, my teraz... Co my dostaliśmy? Co chcesz mi powiedzieć?
No, że właśnie zainkasowałam kolejnego peta.
Ja też?
Nego?
Mój pet, tak, mój pet jest na pewno lepszy od twojego. Dobra, już nie rozmawiam z tobą, masz minutę!
Na pewno.
Widzowie, mój pet jest totalnie słaby. I to jest fakt.
Musimy definitywnie teraz przyspieszyć. Dwa pety to uważam, że i tak jest bardzo dobrze, jak na ten czas, który tutaj spędziliśmy, ale uważam, że da się lepiej. Tylko ja mam max inventory i muszę sprzedać jakiegoś pieska, żeby w ogóle móc, albo nie wiem, co mam zrobić. Mam go postawić? Czy to zmniejsza pet inventory? Nawet nie mam zielonego pojęcia. Dobra, wydaje mi się, że najprostszym będzie, czekajcie, bo ja nie wiem, którego raptora dostałam. Chyba tego, bo ja miałam jakiegoś już w ekwipunku w ogóle. Jest tu jakaś Lexi, może solidarność kobieca nas wspomoże.
Wiem, widzowie, to jest love story Romeo i Julia. On trzymał różę w ustach i postanowił mi coś dać! Dawaj, co to jest? Co jest, widzowie, za grzyb? Okej, co ja dostanę od niego? Aha, dostanę, 100% dostanę marchewkę. Widzowie, 100% dostanę marchewkę z mutacjami. Dawaj, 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 giftuj, giftuj, giftuj! Yo, OG. Dobra, napisałem mu tak. Dziękuję, super jesteś. O nie, widzowie, minutnik wybił. Aktualnie mój challenge się skończył, więc wróćmy na serwer prywatny z Mrówką. Mrówka, challenge dobiegł końca.
Nie.
A co?
No bo wydaje mi się, że właśnie miałam zainkasować kolejnego peta i właśnie go dostałam.
Dobra, możemy to naciągnąć. Spotkajmy się, widzowie, w takim razie na naszym serwerze i podliczmy, kto ile zyskał. Ja już jestem na serwerze i moi drodzy, zobaczmy, ile udało nam się zarobić szmalu. Sprzedaję całe inwentory. Okej, jak na taki czas, no nie jest to za dobra wieść. Mrówka, ty masz 16 koła tylko.
Ja bym chciała zauważyć, że to są pieniądze, które sprzedałam, w sensie, które zyskałam z petów, które sprzedałam, bo nie miałam miejsca w inwentory i ludzie nie mogli mi dawać petów.
Co? To ileś ty to ona zbierała?
Mogę przedstawić mój nowy arsenał petów, ponieważ trochę ich jest. Już pokazuję. Otrzymałam 3 pety. Moim pierwszym petem jest Scarlet Macaw.
Yo, co?
I to dostałam od ziomka, który miał Kitsune. Niestety się nie udało wyżebrać Kitsune. Następnym petem był Raptor.
Ej, widzowie, co jest? Ja dostałem psa! Ja dostałem psa, stara!
O, aż skraszowało mi grę.
A ja mam do ciebie pytanie, jak ludzie reagowali na twój ogród i czy ty dostałaś Silver Monkey?
Tak, dostałam Silver Monkey, to był trzeci pet, który został troszeczkę podciągnięty, bo dosłownie jak powiedziałeś, że jest koniec challenge'u, to dziewczyna dała mi tego peta.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto wygrał, a ja do tych wszystkich petów wybiorę 3 osoby i do każdej z tych 3 osób dorzucę po 2 Dragonfly'e na łeb. I dla jednej rakuna, niech będzie. Ale musisz subskrybować i być na Dzikshopie, więc wpadaj po najtańsze pety. A my, widzowie, sprawdźmy, czy jako chłop z mojego głównego konta zarobię kupę force. Więcej niż mrówka, czy ja na <laughs> Anetka Gamer. Okej, let's go! Podczas eventu będzie ciężko nażebrać, ale dobra, no odpaliłem stoper, widzowie. Zobaczymy, jak to nam pójdzie teraz, grając jako DzikPlus. Widzowie, tego skina wiele osób z was zna. I od razu mówię, tylko to konto ma premium. W sensie sprawdzajcie, jak się nazywa moje konto, bo widziałem, że jest dużo podróbek. Ubierajcie złote garnitury, ale proszę się nie podszywać. Okej, wchodzę do kolejnego. Okej, nadal są bogole jakieś. O Boże! Co tu się dzieje? Ta gra mi laguje! Ile gość ma burning... A to jest, widzowie, bot jakiś? To musi być bot. Ja pierdzielę, widzowie. Ile golden goosów! Hejka, zaczynam dopiero. Może mi ktoś coś dać? Byczki? No widzowie, to była najbardziej męska rzecz, którą mogłem napisać. Dacie coś wariaty, zaczynam dopiero. Dobra widzowie, zacząłem do nich pisać po angielsku, zobaczymy, czy to zadziała. No może jest ten sekretna metoda. Piekło, nie idź spytaj kogoś innego, nie jestem Mr. Beastem. Dobra, ej, on mi pocisnął. Napisz w komentarzu, czy mi pocisnął. Widzowie, jajka mini Majka 72, ja ten nick na tym kanale widzę 15 razy. Niech ktoś mi zrobi kompilację na TikToku. Wrzucam ją do następnego odcinka. Jeżeli znajdą się dowody na to, że jajka mini Majka spotkałem 15 razy. Kocie oczy, widzowie, dobra, Polacy, są Polacy. Pytam. Siemano, ma ktoś coś dać? Dopiero zaczynam. Hejeczka, masz coś dać? Jestem biedny. O, widzowie, dostaję krowę. Czemu ja się cieszę na krowę? Ja się cieszę, widzowie, cokolwiek dostałem. O nie, on mi będzie krowami zapychał EQ, widzowie, a to jest moje główne konto. Ty, ale dostaję 3 pety, co jest grane? Nie dostaję jakichś dobrych petów. <gasps> Kot? Okej. Gość się śmieci pozbywa. A możesz mi dać szekle? Jestem biedny. <laughs> A on, widzowie, chyba mnie użył jako śmietnika na swoje pety. Dobra, widzowie, ja żebram, klawiatura aż płonie. Macie timelapse. Okej, widzowie, co ja piszę? Oni mi nic nie chcą dać, nie chcą mi dać szekli. Dobra, widzowie, napisałem, że idę im coś buchnąć. Ja już wiem, że mi się nie uda to. Ale nie tracę wiary. Dobra, nie ma sensu na tej kraść. Rozmyśliłem się, bo nie mogłem wejść na Beanstalka. Zmiana serwera musi pójść. Ile mi zostało czasu? Bardzo mało, widzowie, bardzo mało. Dobra, pach, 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 pach. O, jaki wielki beanstalk. Dobra, widzowie, zapytałem klasycznie, że zaczynam grę i czy mogę coś dostać na start. To jest chyba mój nie wiem, siódmy serwer. Widzowie, nic nie dostaję, nic nie dostaję na razie. Zmiana serwera. Okej, dobra, też mamy jakichś ludzi, co coś mają. Napisałem, widzowie, jestem biedny i nowy, może mi ktoś coś dać. Może, widzowie, tym razem to zadziała. Miejmy nadzieję. O, wow. O nie, widzowie, dołączyłem do cheatera jeszcze, o Boże. Swoją drogą możecie napisać, jak podoba wam się ten nowy event z wróżkami. Mi totalnie się nie podoba. Przerost formy nad treścią. Dobra, ej, mam minutę. W minutę załatwiam Kitsune, patrzcie to. Okej, jestem znowu gdzieś. Napisałem, czy mogę coś dostać, bo jestem nobem. Proszę, daj mi coś. I am, am. A dobra, ty masz 200 milionów, ty mi nic nie dawaj. A gdzie jest ten Razwan? O Boże, widzowie, co on wyhodował? Jakie to jest ogromne. O nie. O. To oznacza, że mój czas dobiegł końca. A ja mam 600 szekli, dwie krowy i kota, widzowie. Subskrybuj, a rozdam ci rakuna. Bycie kobietą jest łatwiejsze w Roblox.